Ośrodek Rozwiązywania Problemów Uzależnień i Pomocy Rodzinie w Bogatyni. Punkt konsultacyjno-informacyjny do spraw przeciwdziałania narkomanii. Fundacja Promocji Muzyki i Terapii Green. Twój mózg a zachowanie ryzykowne. Centralnym punktem dowodzenia jest Twój mózg. Inaczej funkcjonuje on u dzieci, u dorosłych, a jeszcze inaczej u osób w Twoim wieku. Mózg u stylisty. Dorastająca osoba motywowana poszukiwaniem przyjemności może odczuwać z jednej strony większą potrzebę poznawania nowych rzeczy i eksperymentowania, ale z drugiej strony może mieć trudność z adekwatną oceną ryzyka. Mózg i uzależnienie. Mózg przyzwyczaja się do niego i z biegiem czasu potrzebuje coraz większych dawek, aby wywołać przyjemność. Cechy osobowości a uzależnienie. Impulsywny, czyli podejmujący działania w spontaniczny, niezaplanowany sposób, bez zastanawiania się i analizowania potencjalnych zysków i strat. Poszukujący nowości, czyli mający tendencję do aktywnego angażowania się w nowe sytuacje. Niezdolny do odroczenia nagrody, czyli podejmujący aktywności, które mogą dostarczyć szybko przyjemność. Posiadający ograniczoną zdolność do refleksji i analizowania wielu informacji. Dopalacze to nic innego jak nowe narkotyki, których użycie stanowi bezpośrednie zagrożenie dla zdrowia lub życia. W 2014 i w 2015 roku w Polsce i innych krajach Unii Europejskiej dramatycznie wzrosła liczba zatruć i zgonów związanych z ich używaniem. Nowe narkotyki nie są bezpieczne, choć niektórzy sprzedający i użytkownicy tak twierdzą. Nawet jednokrotne użycie może doprowadzić do nieodwracalnych skutków zdrowotnych, a nawet śmierci. Nowe narkotyki, choć sprzedawane jako ten sam produkt lub substancja przy każdym kolejnym zakupie, mogą mieć inny skład, dlatego nigdy nie wiesz, co zażywasz. Nowe narkotyki o działaniu pobudzającym powodują podwyższenie ciśnienia tętniczego krwi, zaburzenia psychotyczne, którym towarzyszą halucynacje i pobudzenie, zaburzenia pracy serca, udar mózgu, zawał serca. Nowe narkotyki reklamowane jako działające podobnie do marihuany powodują gonitwę myśli, nerwowość, stany lękowe, zamazaną mowę, wymioty, zaburzenia psychiczne, podwyższenie tętna i ciśnienia krwi, bóle w klatce piersiowej, drgawki. Nowe narkotyki o działaniu halucynogennym powodują przyspieszony puls, trudności w oddychaniu, sztywność mięśni, uszkodzenie nerek, silne pobudzenie psychoruchowe.
Niepokój, bezsenność, wahania nastroju, przenikliwy lęk, panikę, utratę kontroli nad własnym zachowaniem, próby samobójcze. Zażycie jakiegokolwiek narkotyku może prowadzić do następstw niebezpiecznych dla zdrowia, a nawet śmierci. Czy znasz prawdę o dopalaczach? Postępowanie w sytuacji zagrożenia życia. Objawy zatrucia nowymi narkotykami takie jak m.in. utrata przytomności, zaburzenia świadomości, zatrzymanie oddechu czy nadmierne pobudzenie psychoruchowe są bezwzględnymi wskazaniami do wezwania pogotowia ratunkowego. W takich sytuacjach zadzwoń pod numer 112. Do czasu przybycia pogotowia udziel pierwszej pomocy przedmedycznej. W przypadku utraty przytomności ułóż osobę nieprzytomną w pozycji bezpiecznej, zapewniającej dopływ powietrza i ochronę przed zachłyśnięciem. Sprawdzaj oddech. W przypadku zatrzymania oddechu zastosuj procedury podstawowego podtrzymywania życia. 30 ucisków na klatkę piersiową i 2 wdechy. W przypadku pobudzenia zapewnij obecność jednej, dwóch osób przyjaznych dla poszkodowanego. Pozostań przy poszkodowanym do czasu przybycia pogotowia ratunkowego. Jeśli tylko to możliwe, dowiedz się, jakich substancji użył poszkodowany. Znalezione przy poszkodowanym leki, używki lub opakowania przekaż personelowi medycznemu. Gdzie szukać pomocy? Zadzwoń 801 199 990. Antynarkotykowy telefon zaufania czynny codziennie od 16 do 21. Przez całą dobę możesz też zadzwonić na bezpłatną infolinię Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Nowe narkotyki, dopalacze. Zadzwoń 800 060 800. Pomoc w Bogatyni. Punkt konsultacyjno-informacyjny do spraw przeciwdziałania narkomanii. 59-920 Bogatynia, ulica Daszyńskiego 29. Zadzwoń pod numer 75 611 61 63. Napisz do nas punkt@bogatynia.pl. Antynarkotykowa poradnia internetowa www.narkomania.org.pl. Świadczącą pomoc online dla osób używających narkotyków, osób uzależnionych od narkotyków, rodzin i bliskich osób z problemem narkotykowym. Jak wzmacniać w sobie postawę niezależności wobec narkotyków? Warto więc, abyś zainwestował swój czas w rozwijanie swoich pasji. Aby czuć się dobrze w kontakcie z rówieśnikami, musisz najpierw poczuć się dobrze sam, sama ze sobą. Przeczytaj wskazówki, które pomogą ci zorientować się, nad czym musisz popracować. Żeby to osiągnąć, naucz się różnych sposobów radzenia sobie ze stresem i przykrymi emocjami. Dzięki temu nie będziesz wyładowywać się na innych. Poznawaj i polub siebie. Osoby, które mają adekwatne poczucie własnej wartości, są cenione i lubiane przez innych. Nie krytykuj i nie oceniaj innych ludzi. Jeżeli coś ci się nie podoba, odnieś się do zachowania, a nie do osoby. Słuchaj tego, co inni mają do powiedzenia. Dzięki temu poczują oni, że to, co myślą, jest dla ciebie ważne.
Jeśli coś ci nie pasuje, powiedz o tym innym asertywnie. Dzięki temu będą oni wiedzieli, czego potrzebujesz. Jeżeli coś cię cieszy, powiedz o tym otwarcie. Być może uda ci się zarazić innych swoją radością. Niech kręcą nas pasje. Zapamiętaj, nic tak nie kręci, nie dodaje energii i nie dostarcza satysfakcji jak własna pasja. Zadanie sfinansowane ze środków Gminy Bogatynia. Partner akcji Fundacja Promocji Muzyki i Terapii Green.
Witam szanownych Państwa w ramach drugiego dnia konferencji pod tytułem Narkomania nie zna granic. Oczywiście szczególnie witamy bogatyńską młodzież i bardzo mi dzisiaj zależy, żebyście podkreślili swoją obecność jakimś piskiem na przykład. Oczywiście pozwoliłem sobie zacząć dzisiejsze spotkanie prezentacją celem zweryfikowania, ponieważ za chwileczkę tutaj na scenie pojawią się osoby takie czołowe w kraju naszym, w Polsce, odpowiedzialne za profilaktykę uzależnień, za jak gdyby też przeciwdziałanie z nowymi narkotykami. I pozwolę sobie zaprosić dzisiaj do nas na scenę dyrektora Krajowego Biura do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii, pana Piotra Jabłońskiego, a wraz z panem Piotrem panią Monikę Karpińską z Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego. Zapraszamy. I oczywiście jeszcze pana doktora Jacka Łuczaka z Głównego Inspektoratu Sanitarnego. Witamy serdecznie w Bogatyni i powitajmy naszych zacnych gości. Mikrofony, zdaje się, miały być 3, czyli 2.
Okej, dzięki.